W kościele rzymskokatolickim pod wezwaniem świętego Maksymiliana Marii Kolbego w Rzepedzi odbyła się uroczysta msza święta, a na pobliskim cmentarzu równie podniosłe odsłonięcie i poświęcenie tablicy upamiętniającej wszystkich strażaków z jednostki OSP Rzepedź, którzy odeszli na wieczną służbę. Obelisk jest darem lokalnej społeczności i wyrazem wdzięczności za wieloletnią służbę strażaków.
Społeczności w służbie ojczyzny i narodu.
Od dłuższego czasu radni, sołtysi, ale przede wszystkim druhowie z Ochotniczej Straży Pożarnej w Rzepedzi, ale nie tylko, mieli taką potrzebę, żeby w jakiś sposób uhonorować strażaków, którzy poświęcali swój czas na budowanie tych struktur, bo już mówimy o strukturach ponad 60-letnich. I powstał taki pomysł, aby rzeczywiście postawić taki obelisk, który będzie zawierał emblematy Ochotniczej Straży Pożarnej w Rzepedzi i nazwiska osób, którym jest poświęcony. Znajduje się ten obelisk w centrum cmentarza, stąd też w ten sposób pokazujemy, żeby każdy wiedział, że dla nas jest to bardzo ważne miejsce. No i mamy nadzieję, że to też będzie przykład dla młodego pokolenia.
Ideą powstania tego obelisku i tego kamienia było przede wszystkim stworzenie miejsca, w którym można oddać hołd strażakom, którzy już służyli w naszej jednostce, a odeszli już na wieczną służbę, a spoczywają na cmentarzach różnych w naszym powiecie, w Sanoku, w Rzepedzi Wsi, na Kulasznym, no i tu na tym miejscowym cmentarzu. Tradycją jest, że strażacy podczas czy to Dnia Strażaka, czy Święta Zmarłych oddają hołd tym, którzy byli, a odeszli na wieczną służbę i składają wiązanki, składają znicze. Ciężko jest objechać wiele miejsc tak rozległych i odległych od siebie w ciągu jednego dnia i upamiętnić tych wszystkich druhów, którzy u nas w jednostce służyli. Więc stąd pomysł, aby zrobić jedno takie wspólne miejsce, gdzie będzie można upamiętnić wszystkich w jednym miejscu.
Chcieliśmy, aby też ta młodzież od samego początku widziała, że mundur OSP to coś więcej niż tylko sam mundur, to również działalność społeczna, to również wychowanie. Także, no, tak jak tu wcześniej wspomniałem, bardzo budująca postawa dzisiaj naszej młodzieży, jeśli chodzi o OSP.
W uroczystości wzięło udział wielu mieszkańców gminy Komańcza, wśród nich najmłodsi członkowie Ochotniczej Straży Pożarnej.
To jest budujące w naszej gminie. Udało nam się w tej kadencji te struktury OSP jednak powiększyć. Ta młodzież dzisiaj, która uczestniczyła w tym wielkim wydarzeniu dla nas, jest budująca. Myślę, że tutaj strażacy z jednostki OSP Rzepedź nie mają się czego wstydzić. Naprawdę drużyna młodzieżowa bardzo liczna, mamy chłopców, mamy dziewczęta, więc cieszymy się, że w takich uroczystościach właśnie ta młodzież mogła również uczestniczyć.
Ochotnicza Straż Pożarna to zniesienie dobra w różnych sprawach, bo to nie tylko są wypadki, ale również jest to informowanie mieszkańców i szkolenia mieszkańców na wypadek zagrożeń. Więc staramy się tą młodzież angażować, no a w ten sposób również podziękować przez wielkie dziękuję dla strażaków, którzy służą obecnie, ale przede wszystkim dla tych, którzy swój czas dla nas poświęcili, a dzisiaj po prostu już ich z nami nie ma.
Na pamiątkowej tablicy zapisano słowa świętego Jana Pawła II.
Człowiek jest wielki nie przez to, co posiada, lecz przez to, kim jest, nie przez to, co ma, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. Pod obeliskiem złożono kwiaty oraz znicze.